Zatrzymaliśmy się, żeby zatankować samochód. Fajne góry.
Oli wysłać fotkę. No i jesteśmy. No i witamy Was.
Siemanko.
Jesteśmy w Szkocji, że tak powiem, w fajnym miejscu. Jeżeli ktoś z Was, taka ciekawostka, e, oglądał Kod Leonarda da Vinci, to wie, gdzie jesteśmy. A gdzie, to za chwilę dowiecie się, ale jest to bardzo znane miejsce dzięki właśnie książce i filmowi Kod Leonarda da Vinci, czyli Chapel Rosslyn.
No, no, znane miejsce, dokładnie. Znane miejsce ludziom, którzy się po prostu trochę tym interesowali i interesują, tak?
Właściwie to tak naprawdę to miejsce zostało tak bardziej popularne, takie miejsce które wcześniej było nierozpoznawalne, zapomniane, ale dzięki właśnie filmowi e, odnowiło się i teraz wszyscy zjeżdżają do tego miejsca. Także za chwilę więcej coś o tym miejscu powiemy. Kaplica została mniej więcej wybudowana około tysiąc czterysta czterdziestego szóstego roku przy e, architektem William Sinclair. E, natomiast nie pamiętam, jak nazywał się właściciel, ale też coś w podobieństwie miał nazwisko. E, no i tutaj głoszą legendy, że właśnie w tym miejscu, w tej e, kaplicy znajdują się skarby templariuszy. Bo templariusze swojego czasu, jak już zostali, byli właściwie schwytywani przez papieża, no to uciekli właśnie tu do Szkocji, bo tutaj ogólnie była kolebka templariuszy.
No uciekli i akurat z tego, z tego się wyniosła.
A jak chcecie wiedzieć, skąd wziął się piątek trzynastego i dlaczego piątek trzynastego jest taki pechowy, no to właśnie się z tego odcinku dowiecie już za chwilę.
No i właśnie obiecałem sobie to, że jak będziemy w Szkocji, to właśnie na to miejsce chcę tu przyjechać. No i udało się, udało się. Nie wchodzimy do e, samej kaplicy.
I wracając do piątku trzynastego, przesąd się wziął stąd, że mamy pecha wtedy, ponieważ trzynastego października tysiąc trzysta siódmego roku zaczęło się polowanie i egzekucja templariuszy, na których polował król Filip. Nie pamiętam teraz, który to był, ale w każdym bądź razie on niesłusz-, znaczy niesłusznie, słusznie, nie wiadomo jaka była prawda, więc tutaj pozostawiamy to tak pomiędzy. Głównie posądził ich właśnie o herezję, sodomię i różne straszne rzeczy. Prawdopodobnie dlatego ich o to posądził, no bo templariusze mieli dużo pieniędzy, które pożyczali. Poza tym byli też ludźmi, którzy walczyli, pomagali pielgrzymom. Oni byli w sumie do tego wynajęci, żeby tak jakby pomagać tym pielgrzymom przedostawać się. No a później to już jest długa historia, gdzie gdzieś tam na pewno albo mogliście słyszeć, albo warto się też zainteresować.
Zainteresować, dokładnie, tak.
My pewnie może coś wspomnimy o tym, nie?
Mhm.
Tak po, pokrótce. Także zapraszamy oglądać dalej. Idziemy, idziemy teraz na castle, czyli na zamek. Właściwie na ruiny zamku.
Patrzcie, jaka fajna ławka.
Roslyn.
Super ławka. Pewnie pamięta właśnie, jak tu templariusze siedzieli.
<laughs> Fajny dziadek.
<clears throat>
Taran, taran.
Witamy na zamku w Rosslyn, w jego ruinach.
Rosslyn Castle.
Wiecie, co jest najgorsze? Najgorsze jest to, że nie ma tutaj naszych miśków, ponieważ to jest dla nich super miejscówka by była, żeby mogli sobie pooglądać.
Ło, jaki dół rzeczywiście.
No,
Ja to widziałam pierwszy.
no super.
No, to co właśnie ja mówiłem w poprzednim odcinku. No, Ula się nie umiała skupić na rozmowie, jak widziała te...
No powiem Wam, jest to bardzo smutne, że nie mogę tutaj być z naszymi misiami, a na pewno dla nich by była to jakaś przygoda. Natomiast e, patrząc na to z perspektywy ich stresu, jaki widziałam, co musiałoby przejść, to chyba jednak dla nich lepiej, że siedzą sobie w wygodnym domku z babcią, z dziadkiem, e, z ciotką i wujkiem, e, bo widziałam, jak to jest w lukach samolotowych, ten dźwięk, to wszystko. Nie wiem, czy po prostu by dali radę. Za duży stres.
Patrzcie, a patrzcie to, kurde. Patrzcie, mam nawet do kolana. Troszkę się tylko przechylić i już można lecieć na dół.
No, także chwilę, chwila, moment i by się tam wpadło.
No.
Ale ruiny fantastyczne.
Właśnie to jest to miejsce, co chciałem tu być. Powiem wam, ile tu się ludzi przewinęło. I oni to wybudowali. Wszystko. O, tu jest nawet, patrz. tysiąc trzysta osiemdziesiąt sześć, ja?
Tak, tysiąc trzysta osiemdziesiąt sześć. Zamek ponoć dalej należy do rodziny Sinclairów.
Ale tu jest, widzisz? Ciekawe, czy to jest świeże, czy to po prostu...
Wtedy ktoś to wykuł.
Mhm. Bardzo ciekawe miejsce, naprawdę.
Budowany w czternastym wieku. Położony w wysoce strategicznym miejscu na stromym, częściowo skalistym cyplu, otoczonym z trzech stron wodami rzeki North Esk. Zamek Rosslyn. Naturalnie obronne cechy jego miejsca zostały dodatkowo zwiększone wskutek celowego usunięcia podstawy wspomnianego półwyspu. Tak e, mówi jedna ze stron internetowych. Szybkie przeczytanie. Jest tego duże, ale to jest jeden zamek, który miał wewnętrzny dziedziniec.
No i do czego zmierzam? Do tego też, że właśnie od tego tu się zaczęło ten nowy porządek świata. Jakby nie było, nie? Templariusze, potem e, now, nowomurarze, tak?
Wolnomularze.
Wolno, wolnomurarze, tak.
Najpierw. Wolnomularze stworzyli e, masonów. Znaczy stali się masonami.
No.
To taki klub ekskluzywny, można powiedzieć, rzemieślników.
I nastał nowy porządek świata. I cieszymy się bardzo, przynajmniej ja się cieszę, że jesteśmy tu.
Bo Sławek poniekąd jest też, nie? Rzemieślnikiem jesteś z zawodu, więc krótko mówiąc też jest poniekąd masonem.
Ta, o tak, jestem rzemieślniczym, rzemieślniczym, tak. Ale mi się naprawdę język plącze teraz. Ja nie wiem czemu, nie wiem dlaczego. No,
Inne powietrze tu w Szkocji, bardziej takie chłodne, mroziste troszkę.
rzemieślnik, tak, tak.
Powiedziałam, no pogoda typowo szkocka nas pierwszy raz, trzeci raz tutaj jesteśmy, pierwszy raz nas taka pogoda trafiła, właśnie typowo, typowo szkocka. Zawsze było pięknie i słonecznie, co się Szkoci dziwili, no a tym razem trafiło nas tak.
Hmm?
Także z tyłu za nami no.
No, a ma...
ruiny zamku
Tak.
i zapraszamy dalej na wycieczkę.
Zapraszamy dalej. <laughs>
Pięknie. No widoki super, górzyście. Teraz zimą no to nie ma tyle zieleni, ale możemy sobie wyobrazić, jak tutaj jest wiosna, lato, ile tu musi być zieleni, pięknych widoków.
Edynburg, Glasgow. Widzieliśmy poprzednim razem, ale akurat,
Murki, kamienie typowo e, znajome, znaczy znajome, właściwie nie znajome, tylko typowo popularne dla Szkocji, tak jak dla Świętokrzyskiego e, kamień pińczowski, który też nieraz Wam pokazywaliśmy.
no,
Tylko to trochę jest takie ze sobą związane, że i Polska, i inne kraje mają takie swoje e, znane punkty, znane rzeczy, które są przypisane stricte.
tak.
Dobra, teraz, moi drodzy, czyścimy buty.
Czyścimy.
<laughs> Oski, będziesz na YouTubie.
A ja!
No. A. <laughs> A teraz ja zrobię, trochę sobie ubrudziłem te buty, nie ukrywając.
I po trawce.
No ale tak to się fajnie wygląda.
Myk.
Ciekawe miejsce.
Był już tam. I z tego miejsca się z wami na ten kawałek tutaj żegnamy. I chcieliśmy też gorąco podziękować oboje w naszym imieniu, naszym szkockim subskrybentom za prezent w postaci mikronu, mikrofonów, dzięki któremu teraz lepiej słyszycie nasz głos.
Tak.
<clears throat> Jeszcze się do nich przyzwyczajamy.
<laughs> Tak, no.
Dziś nie było wziętych cićków, ale też nie ma e, takiego wiatru, mocnego wiatru, więc ćwiczymy na nich.
Mocnego wiatru, dokładnie.
Także jeszcze raz bardzo Wam gorąco dziękujemy.
Za ten odcinek prosto ze Szkocji, z Rosslyn.
Tak. Rosslyn.
Także tam za nami jest właśnie ta cała kaplica Rosslyn. Wol, wolno murarzy, kochani, wolno murarzy. Tam, o, tak. <laughs> Trzymcie się zdrowo.
Kod Leonardo da Vinci polecamy, obejrzyjcie sobie i przeczytajcie przede wszystkim książkę, bo jest o wiele więcej informacji niż w filmie.
Dzięki. Ciao.
Ciao!